W okresie naszej działalności zrealizowaliśmy sporo filmów o różnej tematyce. Głównym naszym celem jednak było utrwalenie folkloru ziemi puckiej, morza, działalności na morzu czy w terenie. Jednym słowem, jako klub wpisaliśmy się na trwałe kulturę pucką. Za swoją działalność klub został wyróżniony odznaką tysiąclecia państwa polskiego. Jest to oznaka, którą klub dostał jako jeden w kraju. W naszej działalności filmowej mieliśmy szereg kontaktów z klubami zagranicznymi. Jednym z takich jest klub na Antalii, na Węgrzech. O, to jest herb miasta na Antalii, który otrzymał w ramach współpracy. Ja jako prezes klubu swoją działalność datuję od samego początku i do dnia dzisiejszego. Skromnie trzeba powiedzieć, że w tym okresie mam pewien dorobek filmowy i chciałbym sobie na pamiątkę utrwalić na kasecie, żeby mieć pamiątkę z tego, co się kiedyś robiło. Moim takim sukcesem filmowym to była pierwsza nagroda, Srebrna Fregata na Festiwalu Filmów Morskich w Szczecinie. I tutaj jest dyplom i tu jest ta cenna moja nagroda. To jest najbardziej wartościowy mój film. Potem jedną z nagród to jest na festiwalu filmów Publicystyka 74 w Białymstoku. To jest taka nagroda. W swoim dorobku mam inne jeszcze filmy. Wyróżnienie zasłużony ziemi gdańskiej.
Herb zasłużony miasta Pucka, miasta Helu. Otrzymałem również szereg dyplomów i wyróżnień. Dla porządku chciałbym powiedzieć, że filmy, które mam zrealizowane i materiał dokumentacyjny, w kolejności będę filmował na taśmę wideo. Jako pierwszy pójdzie wnuk, potem bywa i tak, potem port, no szereg tych w kolejności, jak to będzie wychodziło. Jak to będzie wychodziło z materiału filmowego. W klubie, to chciałbym szczególnie podkreślić, od samego początku ukształtowała się grupa działaczy, kolegów klubowych, którzy cały swój czas, energię, inwencję twórczą poświęcili dla klubu i na dzień dzisiejszy z tymi członkami w dalszym ciągu w ramach warunków, jakie posiadamy, tą działalność chcemy prowadzić i w dalszym ciągu dokumentować, przypuśćmy, to, co się dzieje na terenie miasta i w regionie.